Kochani rodzice, witam Was bardzo serdecznie i dzisiaj przedstawimy krótki filmik dogoterapii online. Jakkolwiek to brzmi, naprawdę można to zrobić w domu. Ja mam przygotowanego psa, oczywiście, dziecko i drugiego psa i matę. Jak wspominałam wcześniej, jeżeli macie w domach swojego pieska, kota, chomika, ktokolwiek, cokolwiek, słucham, królika też może być królik, wszystko co ma sierść, żyje i lubi smakołyki, może być przydatne w tym ćwiczeniu. Jeśli nie, mamy misia, pieska, każde inne zwierzątko. My mamy akurat pieska, bo tak wybraliśmy. Jagoda królik. Teraz tak, przedstawiam Wam matę, zanim zaczniemy całą zabawę. Ja tą matę akurat mam gotową, kupiłam, natomiast możemy ją spokojnie zrobić sami w domu. Coś, co będzie wykorzystane nie tylko raz, kilka razy, może to być mop, może to być ścinki materiałów, może to być kawałek kocyka. Wszystko może być przyczepione na agrafki, przyklejone, obojętnie. Chodzi o to, żeby były kieszonki, zwijki, jakieś zakamarki i różne takie rzeczy, gdzie będzie mógł wsadzać nos pies żywy lub zabawkowy. Jeżeli będziemy mieli gotowe już to, zaczynamy zabawę. W tym ćwiczeniu chodzi o to, żeby nasze dzieci, wasze pociechy już to przerabiały raz, przerabiały to ze mną. Teraz jest moment, żeby z nimi się pobawić w zabawę w domu. Zobaczymy, czy Państwu się uda. Chodzi o to, żeby uczyły się, jak jest lewo, prawo, ciepło, zimno, naprowadzanie zwierzaka. I teraz, jeżeli jest to żywy, żywe stworzenie, siadaj Nessie. Jagódka, zasłoń oczy pieskowi. Tak. Czekaj. Trzymasz pieska. Chowamy smakołyka, trzymamy pieska. Oczywiście rodzic chowa, dzieciaczek trzyma.
Mhm.
Gdzieś. I dzieciaczek wydaje komendę. Jaką, Jagódka? Szukaj.
Szukaj.
Szukaj, tak? I patrzymy, czy zwierzaczkowi udaje się to znaleźć. No Nessie oczywiście udaje się znaleźć, bo Nessie to jest już fachowcem w tej dziedzinie. Tylko czy wyjmie? No, wyciągamy.
No widzicie? Jagódka? Nawet dla Nessie nie jest to takie proste, tak? Szuka dalej? Hmm, sprawdzamy. Nie, kochana, już koniec zabawy. Nessie, siadaj. Siadaj. Tak, połóż się, bo chcemy przedstawić coś innego. Zostań tutaj z nami, przesunę Cię troszkę. Jak to robimy, gdy nie mamy żywego zwierzątka? W pierwszej części rodzic jest zwierzaczkiem, a dzieciaczek chowa, tak? Nessie leży, a Jagódka chowa. Proszę, Jagódko, poczekaj. Ja zasłonię oczka. Schowaj gdzieś tam. Schowaj. Nessie, poczekaj. Jagódko, schowaj. Tak. Zostań, Nessie. I co mówimy? Zostaw, Nessie. Chyba nie pozwoli nam tak łatwo tego zrobić. Wyciągasz? No dobrze, wyciągnij. Chodź, Nessie. Chodź tu, chodź. Nessie, nie mamy już nic schowane. Chodź. Chodź tak, usiądź tu koło. Nie mamy już nic schowane. Chodź. Chodź tak, usiądź tu koło. Spróbujemy. Aha, jeszcze jedna rzecz. Ja mam oczywiście smakołyki psie, ale wy możecie do tego użyć rodzynek, chrupek, groszków, cokolwiek, co nadaje się do jedzenia albo do zabawy. Jagódko, jeszcze raz. Ja jest zasłaniam oczy pieskowi, misiowi, a ty gdzieś schowaj. No szybciutko, chowamy gdzieś. Mamy mnóstwo różnych zakamarków. Na przykład, no chowaj, Jagódka. Zasłaniasz i co mówisz?
Szukaj.
Szukaj, wydajemy komendę. Ty nie, ty na już się naszukałaś. I teraz zadaniem rodzica jest, aby długo szukać. Długo. Udawać, że piesek nie umie tego znaleźć. Dziecko w tym samym czasie powinno naprowadzać pieska. Jak mówimy? Ciepło, zimno, tak? Albo w prawo, w lewo. Uczymy się kierunków, uczymy się naprowadzania. Uwaga!
Zimno, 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 gorąco, gorąco.
Gorąco, gorąco, pomóż mi, nie mogę tego znaleźć. Chodź, razem to zrobimy. Chodź, chodź, chodź.
Niam, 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 to było pyszne. W nagrodę co się pieska zro- trzeba zrobić? Za uchem podrapać trochę, tak, za uchem podrapać. Świetnie. Zamieniamy rolę. Teraz Jagódka jest pieskiem. No, zasłaniamy oczka pieskowi. Zasłaniamy oczka pieskowi. Nie podglądaj, Fafik, bo ja ci coś schowam. Uwaga. Nie, ty, Nessie, ty się tutaj ciesz. Fafik! Fafik, szukaj!
Ja?
No nie ty, piesek, Fafik! Szukaj. Mm.
Ty co mówisz?
Co ja mówię? Chyba w lewo. To nie jest lewo. Tak. Nie, pomyliłam się, chyba w prawo. No szukaj, Fafik, szukaj, bo ci Nessie pomoże zaraz. O nie, Fafik miał duży nos. Chyba wytrącił sobie to. No, podaj Fafikowi. Brawo, Fafik, brawo, brawo. Chodzi o to, można tak w nieskończoność się bawić. Chodzi o to, że później, jak dziecko zrozumie, o co chodzi w tej zabawie, zakrywa oczy pieskowi, ale zakrywa też oczy sobie, tak? Żebyśmy mogli go odpowiednio naprowadzać. Jest to pierwsza z naszych zabaw i pierwsza z naszych nauk różnych słów, kierunków i, i zabaw.